Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Tutaj z panem Tadkiem udało nam się praktycznie całe podwozie już poskładać. Nie, panie Tadku, pan też bardzo dużo mi pomógł. Robił pan tą robotę taką niewdzięczną, czyli czyszczenie, konserwowanie zakamarków. O, kopnięcie w koło musiało być. Niech pan poczeka, to odkręcimy zaraz. Bak. Ale to ten zostawimy oryginalny, panie Tadku, bo dobrze się wkręca. Dobra, wracając do, do tematu yy, Toyoty, to odpaliliśmy już ją pierwszy raz. Teraz będę czekał na zderzaki. Wtorek mają przyjść. Tutaj mamy jeszcze niezamontowane środki, ponieważ będę tutaj instalację sobie tędy muszę się połączyć z starą instalacją z auta, z tą tutaj, co idzie do baku. Na razie, żeby dało się wyjechać, pompkę po, połączymy na krótko. Tutaj z panem Tadkiem tak rozmawialiśmy, że warto byłoby zrobić po pierwsze płukankę, wymianę oleju, nie panie Tadku?
Tak jest.
Chociaż olej był wymienny trzy lata temu, ale nie było jeżdżone w ogóle na tym oleju, tyle co kręcone. I tutaj pan Tadek dobrze mówił, bo mogą być tutaj problemy z układem paliwowym, bo długo stało wszystko. I pan Tadziu nam tutaj mówi, żeby sobie wlać do baku, żeby nam sobie wlać do baku dodatek. Panie Tadku, pomoże mi pan, bo tutaj mamy rękę zajętą.
Do czyszczenia, do czyszczenia wtrysku układu, układu paliwowego.
Tak, do czyszczenia wtrysków ogólnie ca... Dokładnie, cały układ paliwowy warto wyczyścić. Na razie wlejemy na dziesięć litrów paliwa na wyjazd, potem dolejemy. Panie Tadziu, pomoże mi pan? Bo mam kamerę jedną ręką. Jak pan to otworzył, to, to ja wezmę od pana, żeby panu nie przeszkadzało. O, korek.
A gdzie ten korek jest, co przyniosłem?
Jest tam. Mocno jak pan Tadziu naciśnie. O. Tutaj.
Aha, to trzeba...
Nie, nie, tu nacisnąć, panie Tadziu.
No naciskam, ale to...
Nie pan trzyma, nie, to nie pan trzyma, ja będę naciskał. Trzyma pan?
No.
O. I już jest.
A, bo mi się kręciło całe.
Tak. I teraz zakładamy to.
Dobra.
A nie, jeszcze trzeba odbezpieczyć.
No.
Pan też stosował to, nie? U siebie.
Ja stale to daję.
I co, widzi pan różnicę?
No, <laughs> jasne. Przynajmniej auto się zrywa.
No to co? O. Całość, całość, panie Tadziu, damy. I dole, ale ta, ta, Tadzia wyślemy, to dolejmy jeszcze.
Nie. No to dobra.
O, całość damy. Niech se pochodzi na całość, żeby to zadziałało dobrze.
Tak.
Koreczek zakręcimy. Może zobaczymy, czy to auto w ogóle wyjedzie o własnych siłach, bo jeszcze nie było jeżdżone. Korek zakręcony. Kluczykiem zamkniemy, o, żeby nam nikt paliwa tutaj nie zakosił. I teraz tak, teraz, panie Tadziu, pomoże mi pan?
No.
Przytrzymaj pan tutaj bokiem kamerę, nic nie naciskając, o. Ja muszę podłączyć, to jest hybryda. No, pompkę paliwa. Podłączona. Przymkniemy, uwaga panie Tadziu, na głowę. Przymkniemy delikatnie szyb, maskę. Tutaj próbowałem ładować tamten akumulator, ale on już chyba stracił swoją żywotność. Założyłem nowy. Przymkniemy maskę. I pierwszy wyjazd Toyotą. Prawdopodobnie wyjazd o własnych siłach. Zobaczymy, czy wyjedzie, czy nie wyjedzie.
Pompka już pracuje. Hamulce jakieś są. Środek jeszcze do końca nie poskładany, ale to na inny odcinek wam powiem dlaczego. O, tutaj jest kluczyk. O. Jest odpalone. Coś nam się ładowanie świeci. O, wystarczyło dać gazu, zgasło. No i co? Próbujemy wrzucać wsteczny i wyjeżdżać. Czy to w ogóle pojedzie? O, jedzie. Pierwsze metry Toyoty. Hamulec sprawdzimy. Hamulec jest.
Mało powietrza na tym kole
To pani Tadziu dopompujemy zaraz. Wspomaganie działa. Sprzęgło działa. Zostawimy tutaj tą Toyotę na zewnątrz. Teraz może nie będę jej zostawiał.
Żeby ruszyć, żeby się pomieszało paliwo.
Dobra, panie tatku. Pan Tadek mówi, żeby ruszyć przód tył, żeby się paliwo pomieszało. Tutaj nie można się kłócić ze starymi fachowcami. O, przód, zahamować, tył, zahamować. Panie Tadziu, niech pan weźmie te nadkola ze słońca, to ja tam wjadę. O, pan Tadek nam czyścił nadkola jeszcze, widzicie? O, cofniemy. Pierwsze metry Suprą. I tam podjadę do przodu. Czyli ważne, że to auto w ogóle jeździ. Tutaj tak staniemy, żeby dało się drzwi otworzyć, bo będę robił elektrykę w środku. Drzwi będą potrzebne, otwarte. Tutaj nieposkładane. I tak, yy... no to już wam pokażę w następnym odcinku resztę rzeczy. Teraz robię, teraz robię tak, żebyśmy mogli mieć instalację, żeby tutaj nam wskazywało, ile mamy paliwa. Temperaturę nam widzę pokazuje. Yy, reszta zegarów działa. Yy, I co? I rozrząd wymiana. Może jutro by się udało, sobota to tutaj w miarę prosto jest, to powinno się udać. Zobaczmy, czy ręczny działa. Do tyłu.
E, trzyma ręczny, dobra. No to...
Trzeba pompować koła, bo ciężko idzie kierownica, nie?
No, ale to zrobimy sobie, panie Tadziu, może instalację, nie? I wtedy zostawimy, niech se chodzi z pół godzinki na tym preparacie. Tadzio przywiezie paliwo w międzyczasie.
Ale trzeba go poruszać.
Poruszam, już jeździłem przód, tył. No. Dobra, w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.